Siemaneczko, uszanowanie, patrzcie, co się porobiło. Zima. Zima przyszła. Ja idę sania wyciągać. Tylko by popadało <laughs> trochę, żeby kulik zaraz można było robić, proszę pana. A tak na poważnie. Dopiero co spuszczałem wodę, znów będę dzisiaj zalewał. Jadę się przyjechać na wycieczkę, tylko nie będę jechał główną drogą, tylko bocznymi, bo na głównej nasypali soli. I zaraz będzie kurwa ta sól wychodzić. A jadę po pług. Jadę po pług, bo znajomy ogłosił pług. Popatrzałem po tego. Trzyskibowy pług czternastocalowy Kverneland. I jadę osiemdziesiątko po, po niego. No, także tak to. Nalewam wodę. Zakręcam kraniki. Aj, panie, pokaż pan. Zaraz będę palce upierdolone. O. Wszystkim tymi smarami. Dobry. O, już... <laughs>
Kurde, śniegu nasypało, pług by się przydał, tak?
Tak, o, już masz, widzę, lemierz dla, do, do niego. A, to ten, co się urwał? Nie. A! Bolącałeś go pan? <laughs> Pokaż, o. Nie widać, że spawany nawet, o. Będzie chodzić. <laughs>
Jeszcze nie będzie niedużo orać.
No. Nie czekam pługa? Za dwa i pół tysiąca trzy skibawy Polski? <laughs> Nie, żartuję. <laughs> Nie do sprzedania. Tak, taki pług to... O! Woda dystylowana, ale to jeden... Szkoda lać. Chuj, lej pan. Jeden mi się ostał. Wody dystylowanej, karnister. Wlejem dystylowany jeden ten, a resztę się zwykły wleje, uszuka się tak. Chuj. Nie no, co jak co wam powiem, że jednak trochę lepiej się tymi zachodnimi pługami orze. Inaczej ta ziemia wygląda i skryte, zobaczymy. No zobaczymy, jak to będzie orać. Znajomy sobie kupił właśnie ten pług i mówi, że sześćdziesiątka. Ciężko ma orać sześćdziesiątką, może jakie gleby ma inne. To będzie jakieś dziesięć kilometrów stąd ode mnie. Kurde, jak pan kupi, się nie będzie chciało ciągnąć Zetorem. To się, to się sprzeda Zetora i się większy traktor kupi. O. To the place, to the pleasure. Czego troszkę nakarmimy. Żeby... Żeby będzie ducha nie wyzionął po, po drodze.
Dobra, lejemy mu tu pół, pół kanisterka. Z dychę ropy będzie, panie. dziesięć kilometrów jedną starczy. Wstanie jeszcze. Zapalisz pan teraz? Powiem wam, że jak, jak, to, jak dwa akumulatory, no to lepiej to jest. Jak są dwie szóstki. Kurwa, jeszcze zaczep będzie ściągnąć. Niż jedna dwunastka. Więcej mocy tamte mają. No tu też dużej dwunastki nie włożysz, bo jest mała dziura. Jakby był taki większy mróz, to... Zresztą, zaraz zobaczymy, czy on teraz upalił. Myślę, że, myślę, że powinien zapalić. Na luz, na luz. Niech sobie trochę pochodzi na wolnych obrotach. Dobra. Muszę zaczep zdjąć i cięgło zaczepić, bo na sznurku będzie zaraz go trzymał. Ten pług. Cięgła nie wezmę. Damy. Dobra, na górę damy. Dzisiaj koło zera jest. Para z gęby leci, jak się mówi. No to wio. Tę przyczepę trzeba jej dzisiaj schować. Od razu. Zagarażować ją. Z tym R S M-em. Łączy pewnie. Wszystko jest, światła są. To jest. Jeśli nie łączy przy baku pewno, ale to już nie ma na to teraz czasu. Paliwa starczy, wlałem, to jeszcze wcześniej było trochę paliwa. Główną drogą siedemnastkę było, było dużo? Dwa razy krócej, a tam sól posypana, nie chcę go już dopierdolić całego w soli. Z torem miałem jechać, a tam, tamtego tym bardziej. Dopiero co malowany.
Kamerka trochę źle mam ustawioną. Nie widzę z tyłu. O. Lusterko wsteczne moje. Już się naładowało, gdzieś nie łączyło, Holender. Gdzieś tu mam uszczelkę nieszczelną i mi tu spod uszczelki kapie woda. To będzie silikonem machnąć. Miejscowość Czarnogóra. W portfelu grubo. Dobra. Nowy, że hej! Aż mi ta atrapa spadła. Kurde, muszę ją przykleić na jakiś klej, cholera. Ta tak założona tylko. Na słowo honoru, nie? Jak większe dziury, po prostu się... Ona tu wciśnięta tylko jest. Czy nie dojadę do tego, to spadnie. Coś teraz się poluzowała mocno. Dobra. Użyłem jeszcze wycieraczki. Zawsze się staram tym traktorem też nie jeździć. A jak wypadnie raz do roku. Dobra, jestem już praktycznie na miejscu, u chłopa. Światła można tu gasić. Dobra. Będę miał pług, będę dalej nagrywał, bo nie będę u niego nagrywał. Po prostu nie lubię nagrywać takich osób, nie wiem, postronnych. Może się komuś to nie podoba. Dobra. Jo. Tu zaczepione, tam zaczepione. Jedziemy, panie. O, mamy pług.
O. Powiem, że, powiem wam, że pług w bardzo dobrym stanie. Jeżeli chodzi o elementy robocze, dłuto trzeba kupić jedno, to się już kupi trzy. Tam kawałek pręta tego przerobić. Można by go umalować w oryginalne, jak fernandowskie barwy. Podobuje mi się zakup. Kurde, gdzie... Zaraz się zgubię, gdzie w cholerę jasne, o. Tu urwane, brakuje. Zaraz zresztą wam pokażę, o co, co tu będzie trzeba zrobić. Tylko mnie nie było chwilę, ktoś przyczepę ukradł. No i idzie do garażu, co będzie, to będzie. Ten opręt trzeba zrobić. I tyle. No ta blacha jest tutaj jeden uframurzona, ale to w tamtym pługu tak są zdjęte. Idę zobaczę w tamtym pługu, jak to jest zrobione. Czy na tym dolnym jest śruba? Bo tu nie ma śrub żadnych. Mi się zdaje. Nie ma na tamtym na dolnym? Oj. Idę zaraz zobaczę ja. A ta rama się trzyma, że, że ten. Dobra. Trzeba będzie go umalować. Naklejki ponaklijać.
No tak, jest ta dolna śruba, tam nie ma. I te dolne śruby trzeba jeszcze będzie kupić, panie Jacku. No właśnie, te śruby trzeba takie kupić. One pewnie będą wszystkie takie same, nie?
Mhm.
I taki pręto, żeby był. Ten pręto pewnie będzie inny w tej skibie, a w tamtej inny, nie? Bo to szesnastka. A może tam by też szesnastki są? Nie, mniejsze.
Nie.
Mniejsze. No. Także tak, tutaj trzeba kupić dolne śruby. A jak nie, to dorobić. I oryginalne te górne śruby, bo to takie z kalamitką specjal, specjalistyczne powinny być, jako ta. O. Jedna jest taka. Ciemno teraz nie widać. Będzie chodzić, myślę.
Ktoś go kiedyś malował, to też jeszcze kroje były.
No. Podkręcał, jeden tylko krój jest. To jakiś taki malutki strasznie ten, to kółko. Dyga się chociaż? Co one? Dobra, to się zrobi. Pług czternastocalowy trzyskibowy. No. A to krój taki, co się nie kręci, tylko tnie jak nóż. <laughs> Dobrze będzie. Do Zetora będzie jak znalazł chyba, co panie? Jeszcze miałem traktor umyć w dole.
Dobra, ja lecę, bo ja...
Dobra. No i teraz będzie zajęcie z tym pługiem. Trzeba będzie go doprowadzić do takiego stanu oryginalnego. Brakuje trzech śrub, tych dolnych, trzech górnych. Idę zaraz na internet, szukam. No i wodę trzeba spuścić, kuźwa przecież. Chuj, pod traktor niech leci. I tak to, czyli zakup się dzisiaj udał, że tak powiem. A czy się uda, to zobaczymy w polu, nie? Myślę, że będzie chodzić. Dobra. Tu sobie woda leci. Pozdrowionka serdeczne. Miłego dzionka niedzielnego i w ogóle zdrówka. <laughs> No, ogólnie to miłego weekendu. Trzymajcie się. Na razie.